Kolory prawosławia przybliżyło Stowarzyszenie Bractwo Świętego Cyryla i Metodego przy współpracy z Parafią Prawosławną w Ełku. Spotkanie rozpoczęło otwarcie wystawy. Ekspozycja to około dwustu zdjęć pochodzących od pięćdziesięciu siedmiu autorów, profesjonalistów, jak i amatorów. Ukazują one cerkwie, obrzędy religijne, szanowane postacie związane z prawosławiem i wiernych. Z kolei na scenie amfiteatru wystąpił chór z Białegostoku.
Chór y, śpiewa przy parafii y, białostockiej, jednej z najmłodszych parafii, świętego Jerzego. Y, Jest to chór parafialny już w tej chwili, działający od początku powstania tej parafii. Najpierw byliśmy chórem dziecięcym, potem z czasem, prawda, głosy się wykształciły, młodzieżowym, a teraz y, jesteśmy chórem parafialnym.
W czasie występu zaprezentowali pieśni religijne w języku polskim, jak i cerkiewnosłowiańskim, którego wyznawcy prawosławia uczą się od najmłodszych lat.
My jesteśmy wychowani na języku cerkiewnosłowiańskim i jest to nam normalne śpiewać w tym języku. Właśnie czasami, jeśli jest taka potrzeba zaśpiewać coś w języku polskim, oczywiście może tekst, który rozczytujemy, jest prostszy i bardziej zrozumiały, ale już te brzmienie niestety w uszach nam się za bardzo nie układa. Wolimy jednak tradycyjnie śpiew cerkiewnosłowiański.
Swoją obecnością uświetniają wiele imprez białostockich, wydarzeń kulturalnych organizowanych przez cerkiew i środowisko prawosławne. Koncerty takie jak ten to jednak rzadkość.